I moi drodzy, przyszedł czas na wielki finał. Fanfary <laughs> i tada, proszę bardzo. Widzimy naszą modelkę w przepięknym makijażu. Ja jestem zaskoczona i zachwycona. W tak krótkim czasie, chyba że to nie jest krótki czas, nie wiem, ale wykonałaś dzieło sztuki na twarzy naszej modelki. Wygląda przepięknie. Powiedz nam, co zrobiłaś.
Znaczy, może odkryję woalkę teraz, żeby było widać efekt.
Mhm.
Generalnie właśnie pobawiłam się trochę tymi modnymi już wspomnianymi kreskami. Właściwie kolory ubogie, bo biel, grafit, czerń. No i właśnie wspomniany brokat w odpowiednim miejscu, w odpowiedniej ilości dopełnił tutaj całości. Nawet się zrymowało. No i akcent też dałam na usta, ze względu na to, że jeżeli mamy tutaj całość taką monochromatyczną, żeby był jeden mocniejszy akcent widoczny, tutaj są usta.
A powiedz mi, kreski się nie łączą ze sobą, górna z dolną.
Nie. To znaczy, to fajnie wygląda, takie coś innego po prostu.
Wygląda to rewelacyjnie.
Można oczywiście połączyć, zrobić jedną ala w stylu.
Właśnie może odwrócimy jeszcze troszkę głowę, żeby było pięknie widać te kreski.
Tak, są. Znaczy właściwie tutaj finezja jest różna, bo można wszystko zrobić. Właściwie ten element koronki mógłby się tu pojawić i z tej kreski mogłaby jakaś koronka wyniknąć, więc tutaj właściwie dowolność, tak, tak, dokładnie.
Dowolność praktycznie. I brokat też się pojawił w kąciku, tak jak mówiłaś.
Brokat się pojawił, tak. Pięknie się eksponuje w sztucznym świetle, we fleszach, jak najbardziej dobrze wygląda.
No, wygląda zjawiskowo.
Tak. <laughs>
Bez dwóch zdań. Jeszcze się nasza modelka nie widziała, ale widzę, że się nie boi.
Ufa mi, ufa.
Ufa w pełni profesjonalistce.
Ufa mi bezgranicznie, tak. <laughs>
Ale wygląda naprawdę przepięknie. Jeszcze ten toczek. Idealny na jakąś imprezę.
Tak, toczek dopełnia tutaj jeszcze całości wizerunku. Więc.
Ja jestem zachwycona. A właśnie jeszcze fryzura, bo nie powiedzieliśmy, ale też jest przepięknie zrobiona.
Dziękuję, też.
Czym to jest jakiś taki wpływ lat 20., czy może późniejszych?
To znaczy tutaj akurat się nie sugerowałam żadnym wpływem. <laughs> Tutaj jest akurat fryzura uczesana na, że tak powiem, na gorąco, na szybko stepirowane włosy, na też wcześniej lokówka, tapir i mamy dużą, konkretną fryzurę, która robi wrażenie.
Kasia jest gotowa, żeby właściwie iść na imprezę, a dzisiaj poniedziałek.
No właśnie ją namawiam, że kurczę, gdzieś by musiała jednak wyjść mimo wszystko.
To może zorganizujemy jakąś imprezę, żeby wykorzystała ten przepiękny wygląd.
<laughs> Zorganizujemy ci randkę. <laughs> Dokładnie. Nie, na żal zmywać teraz.
Dokładnie tak. Moi drodzy, wszyscy, którzy chcieliby mieć taki makijaż karnawałowy, zapraszamy oczywiście do Katarzyny Kałek-Dekert, do Face of Art.
Zapraszam.
I oczywiście spełni Kasia wszelkie Wasze wymagania, żeby wyglądać tak pięknie jak nasza modelka. Moi drodzy, bardzo dziękuję, moje drogie modelki i Kasiu, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy występ.
Dziękuję.
A tymczasem zapraszam na krótką przerwę i widzimy się z naszym kolejnym gościem.